Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku podcastu gamingowego Nadajnik. Z tej strony kłania się nisko Rutain.
Admirał?
I co? Dziś porozmawiamy sobie troszeczkę o grze Enlisted, Admiralu.
Tak jest, tak jest.
Tobie się spodobała ta gra, co?
No powiem ci, że nie jest e, źle. Spodziewałem się czegoś gorszego. Ja miałem okazję pograć przez chwilę w tej prealfie, która tam była wcześniej. I e, w porównaniu z tym, co było kiedyś tam, bo dosyć dawno temu, a, a teraz, to, to widzę, widzę zmiany, widzę zmiany na dobre, ale to jeszcze nie jest, widzę, produkt finalny, <laughs> także czekamy jeszcze raz na rozwinięcie trochę tej gry. Jest tam trochę minusów, jest też dużo plusów, e, gra się fajnie, przynajmniej mi się grało fajnie przez ten e, czas, co tutaj udało się jeszcze pograć teraz w tej chwili, jeszcze tam siedemdziesiąt pięć dni, tak będzie ta gra w otwartej becie, więc będzie okazja, żeby trochę porozwijać te postaci i zobaczyć, jak one wyglądają rozwinięte, no bo na początku to na początku nie jest łatwo i e, zresztą sam też grałeś, to widziałeś, jak to wygląda, prawda?
Tak, siedemdziesiąt pięć dni dokładnie. Tak, tylko że ja mam z góra o odmienne zdanie, co jeżeli, jeżeli od twojego, powiedzmy sobie tak.
Teraz.
Mi się gra nie spodobała.
Przygot- przygotowałem się.
<laughs>
Ja widziałem, co ty mówiłeś na streamie, jak grałeś w tą grę.
Nie podobała mi się ta gra.
Bo powiedziałeś, że gra jest bardzo szybka. Pamiętasz?
Tak.
No właśnie. E, a znowu mi na początku wydawało się, że gra jest trochę wolna. <laughs> Ale dlaczego? Dlatego, że ja ostatni czas poświęciłem na Call of Duty, <laughs> a ty na Let Loose.
Znaczy wiesz co, tylko wiesz, no...
<laughs> I dlatego nasze, nasze, nasze spostrzeżenia są od, zgoła odmienne. E, no bo ona jest zdecydowanie wolniejsza niż Call of Duty, niż Battlefield na przykład, według mnie, tak? Natomiast zdecydowanie szybsza niż Hell Let Loose, oczywiście. Jak najbardziej.
Znaczy no tak, sam wiesz, że ja, ja głównie, głównie w, w, powiedzmy stołuję się w symulatorach, e, prawda, w tych shooterach symulujących działania, działania zbrojne, więc one są zupełnie inaczej, e, powiedzmy sobie, rozgrywane i grane.
Tak.
Jednakże tamte animacje, wiesz, też chodziło mi też o, o sposób animacji, przełączania broni pomiędzy, pomiędzy. To jest zbyt szybkie, to jest zbyt, zbyt szybkie.
Tak.
E, powiedzmy sobie tak, nieraz, nieraz po prostu przypadkiem mi sklikniesz i już, już on przełącza, już takie cuda się dzieją. E, ogólnie rzecz biorąc, nie wiem, dla mnie gra jest taka dummy proof, nie?
Tak.
E, idiot proof. E, powiedzmy sobie tak, nie?
Tak, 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 tak.
Nie musisz przyciskać, nie musisz przyciskać control, żeby zrobić crouch, bo on i tak sobie przykucnie za ciebie. E, powiedzmy sobie, no taka, taka bardzo, bardzo arkadówka, chyba bardziej arkadowo się już nie dało, tak mi się wydaje przynajmniej.
No to taka arkadówka troszeczkę z tego wyszła, no taka.
Ogólnie rzecz biorąc, nie?
No.
Nie no, są gry, które gra, są, są, znaczy tak, są rzeczy, które ta gra robi bardzo dobrze. Yy, są rzeczy, i to też mówiłem w trakcie, w trakcie streamowania, że są rzeczy, które mi się podobają.
Tak.
Między innymi jest Optymalizacja.
No rewelacyjna, powiem ci, no.
Optymalizacja jest po prostu bombowa. Muszę powiedzieć, że jak na betę i na grę free to play optymalizacja jest świetna, szczególnie pod karty, pod karty Nvidia.
Jest rewelacja.
Tam jest ten Reflex, jest D L S S i, i to naprawdę fajnie, fajnie chodzi, fajnie działa.
Dokładnie, dokładnie.
To kurczę, powiedzmy sobie w niemalże wymaksowanych detalach, w rozdzielczości dwa K, ponad sto dwadzieścia sto trzydzieści F P S-ów. No na grę taki w sumie fast-paced, super. Co jeszcze, co jeszcze fajnie zrobili?
Super.
Ode mnie fajnie tutorial.
Tutorial na początku.
Tutorial yy, to jest to, o czym na przykład jedna, że jedna gra, o której ja już mówiłem na streamie, Hell Let Loose na przykład zapomniało, jak zrobić tutorial, teraz za to płacimy, yy, ale na tym, o tym, o tym to jeszcze w materiale sobie porozmawiam, porozmawiam innym o Hell Let Loose, yy, ale ogólnie rzecz biorąc to są, to są fajne rzeczy.
Według mnie tutorial, tak jest.
Graficznie jest bardzo przyzwoicie, muszę powiedzieć.
Jest przyzwoicie, tak jest.
U I też nie jest zbyt skomplikowane, jest dość czytelne i ładnie to tam wygląda. Powiedzmy sobie tak,
Dźwięki kroków bardzo mi się podobały, powiem ci też.
powiem ci, że miałem z tym problem, wiesz?
Nie zwróciłeś z dźwiękami kroków?
Nie miałem z tym problem, admirale, wiesz, bo za dużo botów strzelało dookoła mnie. <laughs>
No. No wiesz, to jest tego typu gra, ale zobacz, że to jest coś, czego jeszcze na razie nie mieliśmy, tak? No bo do tej pory to zawsze te gry to były takie typowe P V P, nie? A tutaj mamy takie pomieszanie z poplątaniem troszeczkę, nie? Bo tu mamy, tak jak w Battlefieldzie masz klasy postaci, to tu masz całe oddziały, nie?
No tak, tylko czemu to muszą być boty?
Którymi dowodzisz. I dlaczego one tak trochę słabo myślą, nie?
One w ogóle nie myślą.
<laughs>
One to, to jest najgorsze, to jest, to jest najgorsze, wiesz, admiralu, że one w ogóle nie myślą.
No tam trochę faktycznie można, można, no.
To jest, ja w pewnym, ja w pewnym, no.
Ale ja liczę, ja liczę, <laughs> liczę, że oni to poprawią i liczę, że pojawi się tam parę trybów, które będą typowymi trybami P V P.
<laughs> Ma pojawić się tryb prawdopodobnie bez, bez botów, nie jest on teraz dostępny w becie.
<laughs>
Ma po, pojawić się i myślę, że, że ten tryb byłby dużo bardziej miarodajny odnośnie, jeżeli chodzi o, e, powiedzmy sobie, o, jeżeli chodzi o to, jak tą grę można postrzegać, bo ja w pewnym momencie nie wiedziałem, czy ja strzelam do bota, czy ja strzelam do gracza. Ja, ja nie chcę mieć takiego odczucia, że ja gram jakiś single player, bo w pewnym momencie taki miałem, że ustawiłem sobie grę na easy i, i po prostu leciałem. Przecież ja w pewnym momencie wziąłem sobie nóż i dźgałem wszystko, co biegało po tym. Nie? To tak, tak poziom trudności był totalnie słaby, bardzo słaby i, i to mi przeszkadza. Ja, ja lubię wymagane, lubię, lubię gry trudne i, i to na pewno mi, mi przeszkadzało. Te boty, boty, tak.
Tak, trochę, trochę za dobrze te, te headshoty tu wchodzą, powiem ci szczerze.
<laughs>
Ale powiem ci tak, ponieważ to wszystko też zależy od tego, ym, y, ile ma się czasu, jak się gra. To jest bardzo fajna gra na to, żeby sobie wskoczyć po robocie na godzinkę, pobiegać, postrzelać, próbować tam przejąć jedną mapę, zrobić i tak dalej. I tutaj nie ma żadnego problemu, bo przykładowo to coś podobnie jak w Battlefieldzie czy w kodzie, tak? Można wskoczyć co na chwilę, bo w Hell Let Loose nie da rady tego zrobić, tak?
No nie, nie, nie.
Mając, nie wiem, godzinę czasu, to się nie poświęcisz tej grze, nie pograsz. Tam trzeba mieć trochę więcej czasu, żeby sobie, żeby tak wykorzystać tą grę do...
No żeby zagrać sobie rundę, pełną rundę, no to niestety, no to godzina, godzina, ponad godzinę, nie?
Nie da rady. No dokładnie, dokładnie.
I
A tak naprawdę na pierwszej to się rozgrzejesz, a tak druga będzie ta, ta właściwa, no i tak to właśnie wygląda.
tak, tak, tak. A może trzecia?
A może trzecia, no dokładnie, bo to zawsze człowiek ma chętkę na kolejną.
No i już druga w nocy.
No i druga w nocy jest, no i tutaj trzeba za dwie godziny czy trzy wstać.
<laughs>
A to jest tego typu gra, taka arkadówka, w której możesz tak naprawdę sobie w, zapodać, postrzelać trochę, pozdobywać, wejść i nie ma tematu, nie? Chociaż, chociaż ta gra, e, sam system progresji postaci czy też broni jest tak skonstruowany, że trzeba tej grze poświęcić naprawdę kupę czasu, naprawdę kupę czasu, żeby rozwinąć sobie a, a, albo pieniędzy.
Albo pieniędzy. <laughs>
Tak, no właśnie, to o to chodzi. No ale to wiadomo, to free to play, chociaż no tutaj monetyzacja jest na wysokim poziomie, że tak powiem.
Gaijin. Znaczy ogólnie rzecz biorąc, w wysokim poziomie, jeżeli w becie masz, masz już monetyzację, już kup sobie, kup sobie, kup sobie na każdym kroku.
Jest gaijin, tak jest.
Yy, no to, znaczy ogólnie rzecz biorąc, no tak, jest to gra od Gaijina, nie?
O, okej, no ale każdy, siadamy do tej gry, to wiemy, że ta gra to oferuje i ta gra jest do tego, no to jest taka gra, nie? I tyle. Nie?
No jest to Gaijin, nie, Admirale, no wiadomo, War Thunder, wiadomo, wiadomo jak to się gra, prawda?
I za to mamy ją za darmo. No dokładnie, no dokładnie.
To tak jak i World of Tanks, yy, myślisz, że to jest gra free to play. Mhm, tak, yy, postaraj się zdobyć pierwszą ósemkę, zobaczysz, jakie to jest free to play, a później dojść do dziesiątki, jeszcze to kup.
No. No, dokładnie, dokładnie.
Ajajaj, ajajaj.
Ale dlatego mówię, że tam jest taka sytuacja, że y, no, żeby to, ten progres tych postaci i tak dalej rozwinąć, to trzeba na to poświęcić naprawdę bardzo dużo czasu. I e, same te umiejętności, te perki, które tam dodajesz postaciom, to wymieniasz te postacie, dokupujesz kolejne, zdobywasz te punkty, za które możesz tam kupować sobie te różne postaci. No to jest, to jest rozwinięte w czasie. To się tam nie da ogarnąć tego, nie wiem, w czterdzieści godzin i tak dalej. Także ja się obawiam, że na końcu może też się pojawić taka sytuacja, w której się to zrobi takie pay to win, nie?
Bardzo możliwe z tego względu, że tamte w, w upgrade'ując te postaci, te boty swoje, tak? Nie wiem, czy to będzie miało wpływ na ich A I, y, inteligencję. Jeżeli tak, no to ojojoj, to nie będzie dobrze, bo wtedy można zapłacić i wtedy mam na przykład w pełni inteligentny skład botów, który będzie strzelał tak jak ja.
Oby nie.
No i powiem ci, wtedy to by było nieciekawe z perspektywy gracza, który nie wydał złotówki na tą, na tą grę i ma te boty średnio rozwinięte.
Tak.
No ale ogólnie rzecz biorąc, samo to, że możesz zakupić broń dla poszczególnych tych swoich tych botów, powiedzmy sobie tak, jak będę botami nazywał, bo to są boty, no jakby nie patrzeć, nie? I jednego uzbroić na przykład w pepeszkę, drugiego, drugiego w machine guna, drugiego ten, a kolega ma tylko boty na karach, załóżmy, czy na, na, na broni pojedynczo strzelającej, na słabszej broni, no to już daje tobie na przykład przewagę na polu walki, tak?
Na słabszej broni, nie? No dokładnie.
Eee,
No tą broń też możesz sobie modyfikować i tam jakby uzbrajać ją w dodatkowe perki.
no tak, tak, więc...
No i teraz ten, kto ma wyżej te perki, wiadomo, będzie tam trochę lepiej miał z tego wszystkiego.
Znaczy...
Te, te boty będą trochę lepiej strzelały. Ale nie obawiaj się tych botów, powiem ci tak. No wiesz, w Tarkowie też masz boty, nie? W Tarkowie też masz boty i mam nadzieję, że... I wcale nie jest tak hop siup łatwo, nie?
No nie, tylko widzisz, tam boty nie stoją, nie patrzą na ciebie pół godziny, myślą strzelić, nie strzelić, rozumiesz?
Oczywiście.
Jak do nich podbiegasz i dźgasz się nożami, nie?
Ale zdarzało mi, no dokładnie, zdarzało mi się w tej grze również w Enlisted oberwać stojąc gdzieś w jakiejś szopie i gdzieś przez jakąś kurde dziurkę od klucza on mnie trafił, nie? Na przykład.
A widzisz, sto to...
Albo leżałem w jakichś krzaczorach i też mnie tam dziabnął.
A to może bot jakiegoś dziesiątego levela.
Więc tak czułem się lekko oszukany. <laughs> Tak, czułem się lekko oszukany.
<laughs>
Że on, ten, ten bot sobie coś tam podgląda chyba, tam mnie widzi za bardzo.
No ja ci powiem tak, miałem szansę pobiegać piechotą. E, ogólnie rzecz biorąc, wiesz, jeżeli chodzi o mm, animację, no takie troszeczkę, mówię, tak troszeczkę jakby w przyspieszonym tempie. Ja to zwróciłem uwagę, że to do Call of Duty Cold War teraz podobne jest takie troszeczkę. E, ogólnie rzecz biorąc, no ale, ale no tam wiesz, na przykład jeżeli chodzi o te czaszeczki pojawiające się po zabiciu czy tego, no to Battlefield pięć e, z kolei, nie?
No nie aż tak, no. Tam to jest trochę. Tak. Tak, tak.
E, ogólnie rzecz biorąc, tak jakby wzięli, czy skubnęli trochę z tej gry, trochę z tej, trochę z tej. E, jedna rzecz, która, która mnie troszeczkę mm, tak jakby zdegustowała, to jest wielkość map, że są malutkie, a są tak zapchane contentem, tak zapchane, są tak nieczytelne, taki clusterfuck jest powiedzmy sobie na nich, że ciężko...
Tak, bo tam naprawdę ogromne ilości tych botów i z ludźmi biegają, nie? Tam...
Tak, i, i to, to jest to, ale też czołgi, pojazdy, to, tego wszystkiego jest tyle napchane, że czasem człowiek nie wie, na czym ma się skupić, tak na dobrą sprawę, nie?
Tak.
Jest mało przejrzysta, bardzo mało przejrzysta gra. Jeżeli chodzi o minimapę z kolei, to w ogóle bym jej nie odpalał.
No to tak, faktycznie ona ma tam swoje wady.
Same wady. Jest, jest, <laughs> jest po prostu nieczytelna, nie?
No, <laughs> no ma, no ma. No tam maleńka jakaś taka w ogóle, nie wiadomo.
Nieczytelna. Oczywiście my wiemy doskonale, tak, bo
Ale widzisz, to jakiś, ale to wygląda jak jakiś fragment wielkiej mapy. Może to będzie taka duża mapa, to wiesz, może to będą rozgrywki na mapach wielkości jak w Hell Let Loose, może, nie wiem, bo to widzisz, jak odpalisz tą minimapę, to ona tam jest jakby fragment tylko, tak?
nie sądzę.
Albo to jest jedna mapa i gramy w poszczególnych miejscach tej mapy. No różnie tam to wygląda.
Nie wiem, nie wiem. Poczekamy, zobaczymy.
Ja na razie ogrywam Normandię, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Powiem tak, poczekamy, nie?
Ale podobało mi się wyskoczenie, woda, plaża Normandii. Nawet miałem takie wrażenie, że jest to lekko lepiej zrobione niż Hell Let Loose, nie? Jeśli chodzi o ten graficzny, o jeśli chodzi o grafikę, tak? E, jeśli chodzi o plażę Normandii.
Mm.
Nie wiem, jakie ty miałeś odczucia, czy udało, akurat tego nie ogrywałeś.
Nie, nie, nie grałem, nie, nie grałem na plaży Normandii. Nie trafiłem, nie trafiłem na to. Nie trafiłem na to yy, podczas, podczas streama, po streamie, po streamie już, już więcej nie grałem. Yy, nie miałem czasu, ani w sumie ochoty. Yy, także mówię, no jest parę rzeczy, które, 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 które się podobają, yy, mogą podobać się w tej grze. Yy, mam pewne obawy tylko, że właśnie jak w większości gier yy, free to play, żeby to nie było pay to win właśnie. Mam, mam bardzo duże obawy co do tego, bo nie oszukujmy się, takie rzeczy istnieją.
Są w grach i, i to na pewno może być, być dużym problemem. No jeżeli chodzi o Gaijin, to oni doskonale wiedzą, jak, jak zrobić grę, jak zoptymalizować, a jak zrobić grę, żeby cię wciągnąć, to już na pewno wiedzą. War Thunder najlepszym przykładem na to.
No, dokładnie.
Największy, największy konkurent przecież World of Tanks, prawda, i Wargamingu, no to jest Gaijin, jakby nie patrzeć.
Dokładnie.
Więc mm, muszę powiedzieć, że graficznie naprawdę, naprawdę to już mówiliśmy, wygląda, wygląda ładnie.
Przyjemnie, przyjemnie się biega.
Przyjemnie, tak, tak, przyjemnie, ale mm, mnie gra do siebie jeszcze nie przekonała.
Tak.
Nie sądzę, żeby mnie przekonała do siebie. Yy, Zbyt arcadish. Yy, Jest tylko parę gier arkadowych, w sumie jedna, na którą czekam i to jest Battlefield. Yy, I, i chcę zobaczyć, jak to będzie zrobione. Mam nadzieję, że tam nie wpadną na głupi pomysł botów, bo wtedy bym po prostu chyba już, nie wiem, poszedł, skoczył z, piętra, z pierwszego piętra od siebie z domu, bo
No nie, mam nadzieję, że nie <laughs> również. To nigdy Battlefield taki nie był, więc mam nadzieję, że nie będą zbrali ten.
no wiesz, cholera wie skąd te pomysły z botami, nie wiem skąd Gaijin wziął te pomysły z botami, ale no niektórzy, niektórzy,
No może szukał jakiejś niszy na rynku, tego nie ma, nie? To jakby pierwsza gra, w której
niektórzy, niektórzy nazywają, niektórzy nazywają przez to enlisted botlisted, nie? Także <laughs> nie, ogólnie rzecz biorąc, no tak, no ja y, mogę powiedzieć tak, jest otwarta beta, można sobie spróbować, można sobie, można sobie pograć, yy, prawda?
tak jest.
siedemdziesiąt pięć dni.
Ja na pewno jeszcze trochę pogram. Ja na pewno jeszcze trochę pogram w tą grę, zobaczę, spróbuję rozwinąć te postaci, spróbuję mm, zrobić jakiś progres.
No to
Nie będę celowo wydawał pieniędzy, bo chcę sprawdzić, jak to wygląda w wersji za darmożkę. <laughs> A dalej to się zobaczy, jak to się rozwinie, nie? No bo zobaczymy, jak to, jak wyjdzie z tej bety i jak to będzie wyglądało później.
ja, no,
Mam nadzieję, że po pierwsze, że się A I tych botów poprawi zdecydowanie, ale też bez przesadyzmu. W sensie, że nie będą cię wyłapywać z krzaków, jak tam leżysz schowany, bo to niestety jest minus tego. Co dalej? Czekamy. No, na przykład bardzo podobało mi się, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę również na sposób jakby sterowania, sposób celowania myszką, prawym przyciskiem myszy. Zazwyczaj to działało na takich zasadach, że w różnych grach było to różnie. Po przyciśnięciu prawego przycisku myszy miałeś przybliżenie, które pozostawało, po kolejnym naciśnięciu ono schodziło, miałeś normalnie, tak? Albo przytrzymując prawy przycisk myszy. Tutaj masz te wersje wymiksowane, czyli możesz i przytrzymać, i nacisnąć. Jak naciśniesz, będziesz miał cały czas przy oku wycelowaną broń. Jak przytrzymasz, to tylko podniesiesz i odłożysz z powrotem. Także to, to, tego nie widziałem wcześniej. To mi się podobało bardzo. Na przykład.
no ogólnie, znaczy nie, no mówię, no zobaczymy, zobaczymy. Ja jedna rzecz, do której muszę się jeszcze odnieść, to na, powiedzmy sobie, mając doświadczenie z War Thunderem i, i tamtejszymi czołgami i pojazdami, dziwię się tylko, że tutaj pojazdy czują po prostu tak chuj.
E, e, wsiadłem, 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 wsiadłem w Pumę i, i to było po prostu...
Słabo mi się jeździło. Powiem ci, że to jest najmniej ogrywana, tak.
Yy, nie, ja na, na, natłukłem botów, natłukłem mięsa, ojojoj.
Ja tylko raz wsiadłem. W czołg raz sprawdziłem i raz... Tak?
E, jeżeli chodzi o, o te pociski, e, heszki, H E, to tak jakby one w ogóle, kurczę, żadnego promienia rażenia nie miały.
Mhm. Właśnie, też strzelałem, mówię, e, to, to jakieś...
Nie ma żadnej, nie ma żadnej różnicy, czy to kurde walisz z A P K, czy, czy ten.
To... Nie.
Także do twórców, od twórców, którzy stworzyli War Thundera i, i tam czołgi naprawdę są fajne. Tam ta gra tam tymi czołgami jest naprawdę przyjemna. Żeby wrzucić coś takiego, no to tak nie wiem, czy, czy to w ogóle warto.
No właśnie, to powiem ci, że tu się z tobą zgodzę, to ja nie będę jeździł tutaj, wolę pobiegać.
Nie wiem, czy to w ogóle warto, nie?
Słabo to wygląda z tym jeżdżeniem na tym czołgiem.
Bardzo słabo, bardzo słabo to wygląda. No jedyne co, że można przejechać przez drzewo, że się łamie i taki knot taki zostaje. <laughs>
I nie ma pancernych krzaków.
No nie ma pancernych krzaków, to jest, to akurat jest fajne. No tak jak mówię, nie no wiesz, ogólnie rzecz biorąc to wszyscy jesteśmy świadomi, do, do czego nawiązują, nawiązujemy teraz. No do Hell Let Loose, prawda, pancerne krzaki, pancerne krzaki i brak tutoriali.
Tak jest, dokładnie.
No to, to wiadomo, wiadomo na czym ma, mają się skupić twórcy, no i optymalizacja twórcy Hell Let Loose, żeby nie zostać w tyle, bo nie oszukujmy się, gry free to play są lubiane przez, przez graczy, dlatego że mogą sobie, bo my lubimy wszystko za darmo, nawet jak później troszeczkę do tego dopłacamy, bo, bo są tanie, bo są za darmo, a że później tam, a że później wydam sto złotych czy dwieście na jakieś tam punkty w grze, to i tak gra jest za darmo.
Tak jest. Tak. Tak jest. Bo są dobre, bo są tanie. A, tak jest. Tak trzy, tak trzy razy więcej się wydaje na te darmowe niż, <laughs> niż na te płatne.
No, gra jest, no, ogólnie rzecz biorąc, fakt jest taki, że tak, no bo kupisz taki na przykład, sobie załóżmy, kupi, zainstalujesz sobie World of Tanks.
<laughs>
Wyjedziesz sobie tą kurczę, już dopracujesz tą tier szósty z drzewka, zabrało ci to nie wiadomo ile czasu, no i teraz kurde, podjeżdża do ciebie premka szóstego tieru, bum, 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 bum. Hmm, co się stało?
No dokładnie. No.
I, i, i wiesz, no i, i fakt jest taki, że prędzej czy później kupisz.
I, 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 i tutaj się boję, podob-, boję się podobnej sytuacji w tej grze.
Właśnie, właśnie, właśnie.
No ale zobaczymy. Dlatego, dlatego celowo nie będę nic kupował. Chcę zobaczyć, jak wygląda progres, progres tej postaci z, w wersji darmowej.
No nic. Zobaczymy. Zobaczymy. Ja, ja ogólnie rzecz biorąc, ja ogólnie rzecz biorąc poczekam na tą, na tą, yy... Nie będę marnował czasu, powiedzmy sobie, na ogrywanie tej bety. Może zobaczę jeszcze tą Normandię, tak reklamujesz. Zobaczę, jak to wygląda. Yy, ale ogólnie, ogólnie rzecz biorąc, yy, no dla mnie to mogło, mogłoby tej gry nie być.
Zobacz.
Yy, wielki, wielkiego wrażenia na mnie nie zrobiła. Yy, pięć na dziesięć jej dałem. Yy, ogólnie pięć na dziesięć, nie więcej.
No powiedzmy, ja bym tak dał sześć na dziesięć, jak już takiej skali używamy.
Yy, a za, a za, a za poziom trudności jeden na jeden w skali do dziesięciu.
No,
Także, także tutaj ogólnie rzecz biorąc, powiedzmy sobie tak, ode mnie to jest to, ale to jest tylko i wyłącznie e, moja opinia, nie? Moja opinia. Ja wiem, że tobie się akurat gra bardziej podoba.
tak jest, subiektywna. Znaczy, słuchaj, znaczy podoba mi się bardziej, ale też żebyśmy nie popadali w jakąś paranoję, tak? Nie usiadłem z wrażenia, puła mi nie opadła. <laughs>
<laughs> Ale,
To mam dużo, dużo lepszych gier na pulpicie, mówiąc szczerze, niż, niż tą, ale taki świeży powiew świeżości, coś nowego.
ale tak, tak, ale no oczywiście.
Na razie mi się gra przyjemnie. Nie tam, że tam porzucę wszystko inne dookoła, ale będę sobie zagrywał od czasu do czasu w tą gierkę.
No i też wiesz, weźmy pod uwagę, że na pewno gracze, gracze, wiesz, gracze mówię, lubią, lubią darmowe gry, e, lubią sobie, a szczególnie dobrze działające, nie?
Myślę, że bez żadnego problemu.
Dobrze działające darmowe gry, ładnie zoptymalizowane.
Tak.
No i tutaj trzeba powiedzieć, że ktoś ma do zapłacenia załóżmy sto złotych za Hell Let Loose, które z optymalizacją kuleje nawet na najlepszych komputerach, a ma do wyboru to, a był takim graczem arkadowym i nie jest zupełnie przekonany, to może wziąć to za darmo.
Tak jest.
No zobaczymy, jak to będzie. Może to być ciekawy rok, ogólnie rzecz biorąc, ciekawy rok pod względem, pod względem gier, szczególnie F P S-ów, no ale tutaj się zobaczy, nie, admirale?
No, ale na koniec jeszcze chciałbym tylko dodać. My nie, jakby nie porównujcie tej gry do Hell Let Loose oczywiście, bo to są dwie zupełnie różne gry i jakby skierowane do...
O nie, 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 nie.
No, trzeba co innego lubić, żeby tam, że tak powiem, w Hell Let Loose też się dobrze bawić.
Dokładnie.
Że tak. Ja, ja gram w obydwie gry, bo Hell Let Loose jak jest więcej czasu, a w takiego właśnie Enlisteda, kiedy jest tego czasu trochę mniej, mogę sobie popykać. W oczekiwaniu na Battlefield sześć oczywiście, czy tam dwa tysiące dwadzieścia jeden, jak go tam zwał, tak go zwał.
No ja to tak... Oczywiście, oczywiście. Nie no, tak, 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 no. No nie, nie oszukujmy się. Enlisted jest to arcade, Hell Let Loose symulator. Wszystko powiedziane, nie ma co porównywać. Są pewne rzeczy, które porównania, które ja zrobiłem, ale to było celowe, żeby po prostu dopiec twórcom Hell Let Loose, żeby się za, za pewne rzeczy zabrali. No i tak pewnie mnie nie oglądają, i tak pewnie nie wiedzą, kim jestem, więc nie ma problemu. A nawet jak tego, pozdrawiamy serdecznie.
Ale pozdrawiamy.
Dobrze, moi mili, bardzo wam dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na następny. Żegna się z wami z tej strony Rutain.
Admirał.
Miłego dzionka, trzymajcie się.
Cześć, ha.